Amebowcy! Słyszeliście te nowiny?
Proste! A ty słyszałeś nowiny?
Tak! <laughs> Mogę obniżyć ciśnienie krwi, redukując ilość soli w diecie.
Kompletnie nie myślisz. Mówiłem o tej nowej grze atomówek. Wszyscy w Townsville ją kochają. A jeśli my ją zepsujemy, to wszyscy będą śmiać się z tych dziewczynek, a my staniemy się najgorszymi złoczyńcami w mieście. Dobra, musimy przemyśleć, jak możemy zepsuć tę grę.
A może przyda wam się pomoc?
E? Ach tak! A co z tego będziesz miał?
Po prostu mamy wspólnego wroga. To wy jesteście amebowcy, prawda? Najbardziej znane czarne charaktery w Townsville.
A kto pyta?
Możecie do mnie mówić Siliko. I mam coś, dzięki czemu będziecie mogli namieszać w tej grze.
Hej! A to co?
To coś nie tylko zniszczy tę grę, ale poza tym wyczyści cały internet. To będzie ogólnoświatowa katastrofa, która bardzo zezłości atomówki.
Ale super!
Poddaj się, Bójko. Jestem trzy poziomy przed tobą.
A, ta walka z bobrem jest za trudna. Blokuj! Blokuj! No dawaj, blokuj!
Spróbuj wymienić pięćdziesiąt kulek na umiejętność latania.
Masz rację, dobra. Dzięki, Bajko! Jeju, też chciałabym tak latać na Triceratopsie.
Cierpliwości, Bójko. Cierpliwości.
No świetnie.
Nowi przeciwnicy!
Teraz muszę walczyć z amebowcami.
Jak to z amebowcami? Nie wprowadzałam ich do gry. Jak to jest możliwe?
A macie wyciamajdy!
Ej!
Oh. To nie jest zabawne! Jeśli amebowcy włamali się do gry, to znaczy, że są też w całym internecie!
I co z tego? Przecież ci kolesie są niegroźni. Co złego mogą nam zrobić?
No dalej, chłopcy. Sprawdźmy lepiej, co złego możemy tu zrobić.
Tak jest!
Kupić, kupić, kupić! Uuu, stałem się szczęśliwym posiadaczem zużytych patyczków do uszu. Hurra!
Ogromnie cię lubię, Cheryl. I właśnie dlatego...
Hej, no co jest? Mojo płaci dużo pieniędzy za szybki internet.
I właśnie tak przygotujecie szczęśliwy placek. A teraz ostatni składnik. Oh. Wasze rzęsy będą piękne tylko wtedy, kiedy użyjecie najdroższej maskary. Amebowcy idą w stronę samego serca internetu. Jeśli je zniszczą, to spowodują spięcie, które przeniesie nas do czasów średniowiecza.
Ha?
To będzie koniec internetu na zawsze!
I co z tego?
I co z tego? Nie wiesz, co to oznacza? Nikt nie będzie mógł użyć G P S-u! Satelity zboczą z kursu! A najgorsze jest to, że stracicie wszystkie specjalne moce w małych króliczkach.
Nie! Bajko! Musimy ich powstrzymać!
Wciśnij nas jakoś do środka!
To bardzo trudne i nie wiem, czy dam radę.
Nie dowiesz się, dopóki nie spróbujesz.
Pakuj nas tam!
To za duża presja! Nie dam rady!
Ech, dobra. Profesorze, mógłbyś nam pomóc z internetem?
Wybaczcie, dziewczynki, nie potrafię rozgryźć komputerów.
Powiedz, a to bezpieczne?
Eee, tak, ale jeśli dotrą do serca internetu, nigdy was nie wyciągnę.
Chwila, co?
Teraz albo nigdy.
Bajko, coś ty zrobiła!
O nie! Przepraszam, zapomniałam o przecinku.
Ubaw popachy.
Patrz! Widzę amebowców!
To będzie bułka z masłem.
Bajko, dlaczego nie latamy?
Odblokowałam mainframe i wykrzaczyło mi się wspomaganie biegunowości.
Co?
Nie umiem zaprogramować waszych mocy!
Chwila, czyli musimy iść? Ugh, bezużyteczne nogi.
Bajko, musisz nas przenieść bliżej!
Dobrze, spróbuję!
Eee, tu?
Wybaczcie, dajcie mi chwilę.
No co jest, Bajko?
Znów ci nie wyszło, wyszło! Wow! Patrz, ile mamy wyświetleń!
Spoko.